Jesteśmy T M E. Od ponad trzydziestu lat zapewniamy naszym klientom najlepszą jakość obsługi. Ale co stoi za kulisami zrealizowanego zamówienia? Żeby dostarczyć paczkę na czas, wprowadziliśmy wiele procesów, które zapewniają niezawodność, precyzję oraz szybki czas realizacji. Dzisiaj macie szansę zobaczyć, jak wygląda przyjęcie zamówienia, wydanie towaru oraz zapakowanie i wysłanie paczki. Wszystko zaczyna się, gdy klient wkłada pierwszy artykuł do wirtualnego koszyka na stronie T M E kropka E U. Dla systemu S A P, na którym oparta jest nasza praca, jest to pierwszy sygnał, by utworzyć zlecenie sprzedaży. Klient wprowadza swoje dane, które znajdą się na fakturze. Te same informacje pojawiają się też w S A P-ie. Wybiera również sposób dostawy oraz sposób zapłaty. Od teraz każda dodana pozycja tymczasowo rezerwuje produkty w systemie. Dzięki temu klient ma pewność, że towar nie zostanie sprzedany nikomu innemu przed dokończeniem zamawiania. W S A P-ie pozycje z koszyka są zapisywane jako linie do wydania, czyli jeden symbol produktu i jego wielokrotność. Gdy klient po dodaniu wszystkich produktów potwierdzi zamówienie i zaznaczy niezbędne zgody, utworzona zostaje faktura proforma równoznaczna z obowiązkiem opłacenia. Po otrzymaniu zapłaty w S A P zlecenie sprzedaży zostaje zamknięte, zaś generuje się dostawa wychodząca. Następnie tworzone jest zlecenie przeniesienia, czyli bezpośrednia instrukcja dla magazynu, aby rozpocząć fizyczne wydawanie towaru. Nasze produkty przechowujemy w dwóch centrach logistycznych w Łodzi oraz w Rzgowie. To ponad pół miliona lokalizacji podzielonych na magazyny automatyczne oraz ręcznego wydawania. Miejsce składowania zależne jest od wielu czynników, jak rozmiar, rodzaj produktu lub sposób przechowywania. Na podstawie strategii wydawania w S A P, biorąc pod uwagę czas wydania, optymalizator ustala trasy dla wszystkich linii tak, by zostały przygotowane do wysyłki zgodnie z harmonogramem spedytora. W naszym najnowszym centrum logistycznym Rzgów wprowadziliśmy metodę wydawania gwieździstego, która pozwala na większą wydajność. Wygenerowane zlecenia przeniesienia z zamówień wielu klientów są przypisywane do strefy kilku regałów, na których znajduje się ten sam rodzaj produktów. W C L R wydawanie zamówień rozpoczyna się na wózkach. Pracownik po zeskanowaniu kodu na regale otrzymuje zoptymalizowaną trasę ze wszystkimi lokalizacjami, na których znajdują się produkty do wydania w danym sektorze. Przy każdej lokalizacji po zeskanowaniu kodu na ekranie pojawia się informacja z symbolem produktu, jego zdjęciem, ilością do wydania, krótkim opisem materiału oraz przepisami pakowania danego artykułu. Jednocześnie na wózku drukowana jest naklejka wydaniowa wygenerowana na podstawie zlecenia z S A P-a.
Pracownik umieszcza ją na torebce. Po odpowiednim zapakowaniu produktu pracownik skanuje kod na naklejce, potwierdzając wydanie danej linii. Torebka z towarem wkładana jest do kontenerka razem z produktami dla innych klientów. Po zakończeniu trasy pracownik wstawia pełen kontenerek na taśmociąg. Proces gwieździstego wydawania jest bardziej wydajny i skraca czas kompletowania zamówienia nawet do piętnastu minut. Wymaga on jednak późniejszego sortowania. Aby przenosić artykuły na sorter, stworzone zostały robotyczne i manualne stacje wrzutowe. Dzięki parametryzacji wszystkich artykułów w magazynie, potwierdzenie poprawności wydania na podstawie wagi odbywa się bez udziału człowieka. Kontener zostaje najpierw zważony na trasie do stacji wrzutowej. Następnie roboty skanują, rozpoznają i przenoszą torebki z produktami przy użyciu najnowocześniejszej technologii. Kontrola wagi kontenerka podczas wyciągania kolejnych towarów pozwala na monitorowanie zgodności. Manualna stacja wrzutowa dedykowana jest dla produktów powyżej określonego rozmiaru lub wagi. Każdy zapakowany produkt trafia na osobną tackę sortera. Automatycznie zrzuca on artykuły przypisane do jednego zamówienia do slotu. Z niego wszystkie produkty jednocześnie wpadają do kontenerka. Następnie zamówienie trafia na stację kontroli jakości, gdzie sprawdzana jest poprawność wydania. Jeśli nie ma błędów, produkty wkładane są do kontenera, który zostanie przewieziony do stacji kontroli jakości i fakturowania. Wszystkie artykuły wydane w C L R są transportowane do Centrum Logistycznego Łódź, gdzie będą przygotowane do wysyłki. Cykliczny ruch ciężarówek zapewnia płynny przepływ towaru. Centrum Logistyczne Łódź podzielone jest na trzy rodzaje magazynu dopasowane do rodzaju i rozmiaru produktów. Dwa z nich to zautomatyzowane układnice kontenerkowa i paletowa. Trzeci rodzaj to regałowy magazyn ręcznego wydawania. W odróżnieniu od C L R, tutaj kontenery od razu przypisywane są do klienta. Metoda rozproszonych punktów startu redukuje czas potrzebny na realizację zamówień. Polega ona na drukowaniu naklejek wydaniowych na stacji, gdzie znajdują się produkty z zamówienia. Po zeskanowaniu regału na ekranie pojawia się numer kontenera i linię do wydania. Pracownik drukuje naklejki wydaniowe dla jednego zamówienia. Następnie wydaje towar, stosując się do instrukcji pakowania. Zeskanowanie kodu lokalizacji powoduje wyświetlenie na mobilce informacji o produkcie oraz ilości do wydania, aby uniknąć ewentualnej pomyłki. Po pobraniu pracownik pakuje produkt według ustalonych zasad i umieszcza na nim naklejkę wydaniową. Jej zeskanowanie potwierdza wydanie artykułu.
Jeśli w zamówieniu pozostały linie do wydania z innych stacji, kontener jedzie do nich taśmociągiem. Produkty przechowywane na układnicy kontenerkowej są wydawane na dedykowanych stacjach. Gdy kontenerek z zamówionym produktem dojeżdża na tę stację, pracownik skanuje umieszczony na nim kod kreskowy. W tym samym momencie drukuje się naklejka oraz pracownik dostaje na skanerze informację o produkcie do wydania. Na ekranie widoczne są wszystkie niezbędne dane z S A P. Dokładna lokalizacja, opis produktu, ilość do wydania. Artykuły z zamówienia są pakowane według zaleceń, aby były bezpieczne w transporcie. Następnie są oznaczane naklejką wydaniową i wkładane do kontenera przypisanego do danego zamówienia. Po wydaniu produktu pracownik ponownie skanuje kod na kontenerku do wydania. Przed odesłaniem kontenerka na układnicę pracownik potwierdza, czy lokalizacja jest pusta lub nie. Jeśli w danym zamówieniu są inne produkty z układnicy, pracownik umieszcza kontenerek na regale Pick by Light dostępnym dla wszystkich pracowników w danym obszarze. Produkty pochodzące ze Rzgowskiego Centrum Logistycznego są wyładowane z samochodu na windę konsolidującą. Łączy ona systemy transportowe obu lokalizacji. Przenosi kontenery na trasę do shuttla. Ten autonomiczny regał składowania służy do tymczasowego przechowywania kontenerów z wydanymi zamówieniami. Jeśli produkty dla jednego klienta pochodzą z różnych magazynów, to system dopiero po wydaniu wszystkich linii wysyła jednocześnie pełne kontenery z shuttla na jedną z sześćdziesięciu czterech stacji kontroli jakości i fakturowania. To tutaj po raz pierwszy spotykają się wszystkie kontenery, do których wcześniej pracownicy wkładali produkty. Wszystkie produkty z zamówienia są sprawdzane i liczone. Informacje na ekranie pomagają pracownikowi potwierdzić, czy właściwe produkty w odpowiedniej ilości zostały wydane i czy są zapakowane zgodnie z zasadami. Stacje są monitorowane w trakcie kontroli oraz pakowania, aby móc łatwo rozwiązać reklamacje. Jeśli wszystko jest zgodne, drukowana jest faktura oraz specyfikacja paczki. Produkty są pakowane do odpowiedniej wielkości pudła i zabezpieczane przy użyciu ekologicznego wypełnienia. Zaklejona paczka jest oznaczana naklejką z informacją o odbiorcy i transportowana taśmociągiem do działu spedycji. Następnie jest przekierowana do stacji przypisanej do odpowiedniego spedytora. Tutaj jest ona ważona i oklejana naklejką z informacjami dla przewoźnika. Jeśli dane zamówienie wysyłane jest poza Unię Europejską, paczka kierowana jest na oddzielne stanowisko, gdzie jest odpowiednio przygotowywana do wysyłki.
Paczki układane są na paletę, która ostreczowana zostaje przekazana do spedytora w drogę do klienta. Wykorzystując najbardziej efektywną drogę transportu, współpracujące z nami firmy dostarczają paczkę do klientów. Dzięki optymalizacji procesów na każdym etapie produkty docierają nawet w dwadzieścia cztery godziny od złożonego zamówienia.